Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Kierowca luksusowej limuzyny niemieckiej marki, który zdecydował się na niebezpieczną grę z prawem, staje przed perspektywą poważnych konsekwencji swoich lekkomyślnych decyzji. Wydarzenia rozgrywające się w zachodniej części Wrocławia, na parkingu jednego z miejscowych centrów handlowych, szybko przerodziły się w scenariusz godny najbardziej dramatycznych momentów filmów akcji, gdzie 29-letni mężczyzna, siedzący za kierownicą prestiżowego Mercedesa, zignorował polecenie zatrzymania wydane przez funkcjonariuszy z oddziału prewencji policji we Wrocławiu. Kierujący, mający już na swoim koncie dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów, z determinacją godną lepszej sprawy, zdecydował się na desperacką ucieczkę. W swym pędzie ku wolności postanowił pozbyć się obciążających go dowodów, wyrzucając przez okno samochodu woreczki foliowe, które, jak później ustalono, zawierały substancje zakazane przez prawo. Jednak nawet najbardziej wyrafinowane próby uniknięcia odpowiedzialności muszą kiedyś dobiec końca. Dla 29-latka momentem tym okazała się utrata kontroli nad pojazdem i zakończenie swej brawurowej jazdy w przydrożnym rowie, gdzie czekali już na niego czujni funkcjonariusze policji. Jak gdyby całej sytuacji nie komplikowało wystarczająco wiele faktów, dodatkowe badania wykazały, że mężczyzna jest poszukiwany przez prokuraturę w Wałbrzychu. Mercedes, który był narzędziem w tej niebezpiecznej szaradzie, został zabezpieczony na policyjnym parkingu, a jego właściciel trafił za kratki, gdzie będzie musiał zmierzyć się z konsekwencjami swoich czynów. W obliczu tak wielu zarzutów, od niezatrzymania się do kontroli drogowej, poprzez posiadanie środków odurzających, aż po spowodowanie uszkodzenia mienia i naruszenie zakazu prowadzenia pojazdów, 29-latek stoi przed realną perspektywą otrzymania surowej kary, która może sięgnąć nawet 5 lat pozbawienia wolności. Pewnego ciepłego popołudnia, kiedy spokój panował na terenach lubińskich warsztatów samochodowych, doszło do niecodziennego zdarzenia, które wstrząsnęło lokalną społecznością. 30-letni mieszkaniec gminy Ścinawa, przechadzając się w okolicach jednego z serwisów, dostrzegł taksówkę zostawioną bez opieki przez serwisantów zajętych naprawą innego pojazdu. Widząc niepowtarzalną okazję, mężczyzna bez wahania przekroczył teren warsztatu i w momencie, gdy pracownicy byli zwróceni plecami, błyskawicznie wsiadł do auta i z impetem odjechał, pozostawiając zdumionych serwisantów. Skradziona taksówka, jeszcze ciepła od pracy mechaników, stała się narzędziem szalonej jazdy po ulicach Lubina.
Trzydziestolatek, pędząc niczym bohater filmu akcji, stwarzał zagrożenie na drodze, zmuszając innych uczestników ruchu do gwałtownych manewrów. Jego nieprzewidywalna jazda znalazła finał pod jedną z lokalnych galerii handlowych, gdzie doszło do kolizji z pojazdem marki Ford, którym podróżowali niczego nieświadomi seniorzy. Na szczęście, mimo groźnie wyglądającej sytuacji, nikomu nic się nie stało. Jednakże zuchwały kierowca nie zamierzał zatrzymać się na tym. Nie zważając na konsekwencje, opuścił miejsce zdarzenia i udał się w stronę pobliskiego osiedla, gdzie porzucił zdobycz i próbował zniknąć w miejskim gąszczu. Jednakże spryt i determinacja funkcjonariuszy Wydziału Kryminalnego z lubińskiej komendy pozwoliły na szybkie zlokalizowanie sprawcy. Zaskoczony nagłym pojawieniem się policjantów, trzydziestolatek został zatrzymany i postawiono mu poważne zarzuty kradzieży pojazdu o wartości 90 tysięcy złotych, za co grozi mu teraz kara nawet do 5 lat pozbawienia wolności. W świetle zebranych dowodów, w tym zapisów monitoringu, ujawniających nieodpowiedzialne zachowanie sprawcy na drodze, postanowiono także wszcząć odrębne postępowanie w sprawie licznych wykroczeń drogowych. Tym samym mieszkaniec gminy Ścinawa będzie musiał stawić czoła nie tylko zarzutom kradzieży, ale również odpowiedzialności za stworzenie zagrożenia na drodze, co dodatkowo obciąży jego karne konsekwencje. Wstrząsające wydarzenie, które rozegrało się w środowe popołudnie na jednej z wrocławskich arterii, stało się przedmiotem intensywnych działań śledczych. Policjanci pod czujnym okiem prokuratury starają się dokładnie zrekonstruować sekwencję zdarzeń, która doprowadziła do tragicznej śmierci 17-letniej dziewczyny. Dramat rozegrał się przy rondzie na ulicy Powstańców Śląskich, kiedy to, wedle wstępnych ustaleń oraz zeznań zgromadzonych świadków, nastolatka wkroczyła na przejście dla pieszych, mając ku temu pełne prawo sygnalizowane zielonym światłem. Niestety, jej drogę przecięła niespodziewanie maszyna tramwajowa, która mimo posiadania tego samego sygnału świetlnego nie zdołała uniknąć zderzenia z młodą osobą. Siedemnastolatka, mimo natychmiastowej reakcji służb ratunkowych, zginęła na miejscu, pozostawiając po sobie głęboką pustkę i niezliczone pytania dotyczące przyczyn tego zdarzenia. Młodszy aspirant Rafał Jarząb z Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu przekazał, że śledczy prowadzą rozmowy z motorniczym tramwaju, starając się zrozumieć dynamikę wypadku z jego perspektywy. W tym kontekście warto zauważyć, że przekazane przez funkcjonariusza informacje wskazują na skomplikowany charakter sytuacji, gdzie obie strony, zarówno pieszy, jak i motorniczy, mogły posiadać zielone światło.
W związku z tragedią Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne we Wrocławiu podjęło szereg działań mających na celu wsparcie śledztwa i wyjaśnienie okoliczności zdarzenia. W oficjalnym komunikacie wydanym przez zarząd i zespół MPK wyrażono głęboki smutek związany ze stratą młodego życia oraz zapewniono o pełnej współpracy z organami ścigania. Warto zwrócić uwagę na fakt, iż przewoźnik podkreślił trzeźwość i nienaganny dotychczas rekord motorniczego, jak również sprawność techniczną pojazdu, który uczestniczył w wypadku. Mając na względzie powagę sytuacji, jak również emocjonalny ciężar, jaki spoczywa na wszystkich zaangażowanych, w tym rodzinie i bliskich zmarłej dziewczyny, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne we Wrocławiu zadeklarowało zapewnienie wsparcia psychologicznego wszystkim potrzebującym. W tej poruszającej i tragicznej historii, pełnej niewyjaśnionych jeszcze wątków i zawiłości, pozostaje wiele do zrobienia w kierunku pełnego wyjaśnienia zdarzenia. Pamięć o zmarłej nastolatce oraz poszukiwanie sprawiedliwości w jej imieniu stają się zobowiązaniem dla wszystkich zaangażowanych w ten smutny rozdział historii miasta. Tragiczny wypadek wydarzył się na warszawskim Grochowie wczesnym popołudniem, kiedy to z mieszkania na szóstym piętrze bloku przy ulicy Grochowskiej, w budynku, gdzie znajduje się również galeria handlowa, wypadła młoda kobieta. Mimo natychmiastowej interwencji służb ratunkowych, niestety kobiety nie udało się uratować i zmarła na miejscu. To zdarzenie głęboko poruszyło zarówno mieszkańców okolicy, jak i pracowników pobliskiej galerii handlowej. Wiele osób wyraża smutek i szok z powodu zaistniałej sytuacji. Na miejsce zdarzenia szybko przybyły służby ratunkowe oraz funkcjonariusze policji, którzy rozpoczęli działania mające na celu zabezpieczenie miejsca tragedii oraz zbieranie dowodów, które mogą pomóc w ustaleniu okoliczności i przyczyn tego dramatycznego wypadku. Jak podaje Joanna Węgrzyniak, rzeczniczka prasowa Komendy Rejonowej Policji, zgłoszenie o wypadku wpłynęło około godziny 23. Młoda kobieta wypadła z okna mieszkania znajdującego się na szóstym piętrze. Niestety poniosła śmierć na miejscu, przekazała w rozmowie z Warszawą w pigułce. Na chwilę obecną przyczyny tego tragicznego zdarzenia pozostają nieznane i nie wyklucza się żadnej hipotezy dotyczącej tego, co mogło doprowadzić do takiej tragedii. W nocy, w samym sercu warszawskiej Pragi Północ, rozegrał się dramatyczny epizod, który mógł zakończyć się tragicznie. Głównym bohaterem tego zdarzenia był zaledwie 14-letni chłopiec, który będąc pod wpływem alkoholu zdecydował się na ryzykowne przedsięwzięcie, wziął kluczyki do samochodu i wyruszył na nocną przejażdżkę po zatłoczonych ulicach stolicy.
Komenda Rejonowa Policji w Warszawie, reprezentowana przez rzeczniczkę komisarz Paulinę Onyszko, potwierdziła, że do zdarzenia doszło na skrzyżowaniu ulic Targowej i Kijowskiej. Z doniesień wynika, że młody kierowca, działając pod wpływem substancji odurzających, doprowadził do kolizji z udziałem trzech pojazdów. Scena jak z filmu kryminalnego rozgrywała się na oczach zaskoczonych przechodniów. Z nieoficjalnych źródeł, na które powołuje się miejski reporter, wynika, że w pojeździe prowadzonym przez czternastolatka znajdowali się również inni, młodzi pasażerowie, dzieci w wieku od 8 do 15 lat, a także pijany dorosły, sąsiad chłopca, który w tym całym zamieszaniu odpłynął w objęcia Morfeusza. Po zderzeniu młody kierowca wraz z pasażerami podjął próbę ucieczki z miejsca zdarzenia. Niestety dla niego, jeden ze świadków zdarzenia z niebywałą zręcznością zdołał go dogonić. Badanie alkomatem wykazało, że czternastolatek miał w organizmie 1,5 promila alkoholu. Nastolatek został przewieziony do izby dziecka, gdzie czeka go dalsze postępowanie. Na światło dzienne wyszły dodatkowe informacje sugerujące, że policjantom udało się dotrzeć do pozostałych uczestników tego nocnego przedsięwzięcia, choć szczegóły tej operacji pozostają owiane tajemnicą. Całe to wydarzenie jest przypomnieniem o bezgranicznej fantazji młodych ludzi oraz o potencjalnych zagrożeniach, które mogą wyniknąć z lekkomyślnego podejścia do substancji odurzających i braku odpowiedzialności. Policja oraz prokuratura prowadzą szczegółowe śledztwo w celu wyjaśnienia wszystkich okoliczności tej dramatycznej nocy na warszawskiej Pradze. Kontrowersje budzi sytuacja, w której funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, działając na polecenie prokuratury, podczas przeprowadzania przeszukań w licznych lokalizacjach na terenie całego kraju, w tym w domach wpływowych postaci polskiej polityki, natrafili na oryginał teczki nadzoru, akt postępowania przygotowawczego. Ta szczególna akcja dotyczyła podejrzenia nieprawidłowości w zarządzaniu środkami z Funduszu Sprawiedliwości. W wyniku tych działań, w jednej z warszawskich nieruchomości należących do Zbigniewa Ziobry, byłego ministra sprawiedliwości, odnaleziono oryginalne dokumenty związane ze sprawą śmierci jego ojca, Jerzego Ziobry. Ten fakt wzbudził szereg pytań dotyczących legalności przechowywania takich dokumentów poza siedzibą prokuratury, co podkreślił w rozmowie z Wirtualną Polską profesor Andrzej Zoll, były prezes Trybunału Konstytucyjnego. Sytuacja ta wywołała liczne dyskusje wśród ekspertów prawa i etyki, zwracających uwagę na potencjalne naruszenie zasad przechowywania oficjalnych dokumentów. Profesor Zoll zauważa, że dokumenty oficjalne, a zwłaszcza akta prokuratorskie, nie powinny opuszczać siedziby prokuratury, co budzi pytania o zgodność takiego postępowania z prawem.
Wojciech Hermeliński, sędzia Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku, przywołuje artykuł 276 Kodeksu Karnego, wskazujący na możliwe konsekwencje prawne związane z uszkodzeniem, ukryciem lub usunięciem takich dokumentów. Eksperci podkreślają jednak, że kluczową kwestią jest zamiar działania i trudności związane z udowodnieniem celowego ukrycia akt przez Zbigniewa Ziobrę. Należy również zwrócić uwagę na osobisty wymiar sprawy dotyczącej śmierci ojca polityka, co może tłumaczyć obecność dokumentów w jego domu. Mimo to, przypadki, w których oficjalne akta znajdują się poza odpowiednimi instytucjami, zawsze budzą kontrowersje i wymagają dokładnego zbadania przez właściwe organy. Ostateczne rozstrzygnięcie tej kwestii może wymagać dalszych działań ze strony prokuratury i sądów, a w szczególności analizy intencji oraz kontekstu, w jakim doszło do przechowania dokumentów w domu Zbigniewa Ziobry. W Białymstoku policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzanych o oszustwa metodą na wypadek, w wyniku których pokrzywdzone seniorki utraciły łącznie blisko 170 tysięcy złotych. Działania policjantów z wydziału zajmującego się zwalczaniem przestępstw przeciwko mieniu oraz operacyjnych z Komendy Wojewódzkiej doprowadziły do zatrzymania 17-letniego mieszkańca Warszawy oraz jego 23-letniego znajomego, którzy odgrywali kluczowe role w tej przestępczej działalności. Mechanizm działania oszustów był każdorazowo podobny. W pierwszym kroku kontaktowali się telefonicznie z seniorami, podając się za członków rodziny lub funkcjonariuszy policji. Opowiadali wiarygodnie brzmiące historie o wypadkach, w które rzekomo zamieszane były bliskie osoby ofiar, sugerując jednocześnie, że konieczne jest natychmiastowe przekazanie znacznej sumy pieniędzy na kaucję lub inne związane z wypadkiem koszty. Wśród pokrzywdzonych znalazła się 77-letnia kobieta, która uwierzywszy w zmyśloną opowieść, przekazała sprawcom 39 tysięcy złotych. Innym razem 89-letnia seniorka oddała złoto, biżuterię oraz gotówkę o wartości blisko 120 tysięcy złotych, a 85-letnia mieszkanka Białegostoku straciła blisko 12 tysięcy złotych. W toku intensywnych działań operacyjnych policjanci zidentyfikowali i zatrzymali podejrzanych. 17-latek pełnił w procederze rolę odbieraka, czyli osoby fizycznie odbierającej wartościowe przedmioty od pokrzywdzonych, podczas gdy 23-latek był jego wspólnikiem i kierowcą. Na skutek zgromadzonego materiału dowodowego obaj usłyszeli zarzuty oszustwa. Decyzją sądu 17-letni sprawca został tymczasowo aresztowany na okres 3 miesięcy, co ma zapobiec dalszym przestępczym działaniom i ułatwić dalsze postępowanie. Oszustom grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności, co podkreśla powagę i społeczną szkodliwość tego typu przestępstw.
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.